A dzisiaj opierdzielam się na wiosłach, najlepszy dealer w Bielsku-Białej, kot i Ania wącha mój portfel.
Dzień dobry, pobudka w Stroniu Śląskim. E, pogoda miała być dzisiaj niezbyt ładna, no to jest. Wszystko obiecane się zgadza. Ale fajnie się obudzić z takim widoczkiem po prawej stronie, mimo wszystko. W nocy nam się źle spało, jakieś dziwne mieliśmy sny. Zawsze nam się śpi tutaj świetnie. Znaczy tutaj, w sensie w aucie. A w tym miejscu jeszcze nigdy nie spaliśmy, nad tym zalewem. Nie wiadomo skąd te dziwne sny. Natalka mówi, że kupiliśmy używane lampy, może dlatego. Kto wie, kto wie. To co, idziemy się ten... Idziemy wam pokazać, jak wyglądają toalety tutaj. Zrobimy taki mały rekonesans. Szału nie było, ale biedy też nie było, także chodźcie, zobaczycie, jak tutaj jest akurat, jaki jest serwis na tym kempingu. Chodź pani. Widziałeś gdzieś może moje klapki?
Bluzę?
Nie. Mamy dwie takie same bluzy. Granatową i brzoskwiniową, bo żebym nie powiedział, że to różowa, bo zostanę ochrzan zaraz jakiś.
Łososiowa.
Tak, to jest łososiowa. Nie, to nie jest brzoskwiniowa, to jest łososiowa.
Są ręczniki.
W torbie, która jest na tamtym siedzeniu. Tam są też moje klapki. Chodzę na boso. To jest właśnie cała akcja, jak coś się kupi w takim aucie. O, jak mamy tu ładnie, ciasno wszystko poukładane. Tu gdzieś są moje klapki, o. Japanki. Jesteśmy odwrotnymi kempingowcami. Wszyscy do nocy nie spali. Później, a rano teraz wszyscy śpią, a my się rzucamy i oni ich budzimy pewnie. Masz pani. Oho, ale mam widoczki. Chodzi mi o tą zatokę nad Soliną. Smacznego.
Śniadanie z kaczkami.
Co jesz?
Płaciochy.
Czym?
Widelcem.
<laughs> Wygodnie?
Mm.
Panda, panda. Idziemy na wieżę. Tylko spakowani jesteśmy prawie, tylko Natalkę przerzucimy na przód, żeby mogła pracować w czasie jazdy. I wyjeżdżamy z kempingu w Stroniu Śląskim i lecimy dalej. Tym razem przez Nysę do Bielska-Białej.
Urządzam naszą typową sypialnię z widokiem na widok. O tak. Zuzia się ładuje.
Ja już jestem ready.
I patrzcie na to. Dzień dobry. Idziemy z kijami. A, plecaka nie wzięliśmy większego. Wracamy po plecak, bo idziemy na zakupy. Mamy piętnaście minut w jedną stronę, a śpimy dzisiaj w ogóle nad jeziorem. Jakie to było?
Nie wiem, że
Ja ciągle nic nie wiem. Koło Żywca jest jedno żywieckie, a drugie to drugie, to wyżej. Później powiem, jakie to jest. Plecak wzięty, Natalka wzięta. Wszystkiego najlepszego, kochani, z okazji imienin.
Dziękuję.
I tyle na dzisiaj czułości. Paletkę do tenisa. Jeszcze narkotyki przed tym. Natalka po pracy dzisiaj wygospodarowała nam chwilkę na kajaki, bo później jedziemy się spotkać z Anią w Bielsku-Białej, żeby nam pokazała Bielsko-Białą. Bielsk Biały. Obejrzymy z nią Bielsko-Białą i później idziemy jeść langosze. Ich oglądanie.
Hejka, pozdrawiam wszystkich siedzących na kanapie i namawiam na aktywny odpoczynek.
Tak jest. Siema. A nie jest tu ładnie.
Zjadłeś już bitą śmietanę całą.
Tak. A sierotka. Jesteśmy w Bielsku-Białej. Idziemy na rynek znaleźć gdzieś Anię. Yy, ma przyjechać ze swoim bobasem trzyletnim. I idziemy oglądać miasto.
Szukamy się, podobno Ania już gdzieś idzie naprzeciwko nas. Cześć! Siema, siema! Hejo!
Hej.
Witajcie.
Nareszcie fajnie cię zobaczyć na żywo.
Witajcie, witajcie. Cześć, kochana.
Hej.
Bardzo mi miło cię poznać.
Cześć.
A gdzie jest moje dziecko?
Nawzajem. Tam uciekło już.
Hejo!
Jezus Maria.
Ojej.
Chodź! No chodź, nie wstydź się.
Hej!
Co mama? Chodź. No, idziemy na lody, chodź.
Chodź, idziemy na lody.
Tu zostajesz?
Chodź, będzie fajnie.
Jak ma na imię?
E, Milenka.
Byki też takie miałam w zeszłym roku.
Tak.
A ja miałem najlepszy narkotyk?
Wy macie szczęście.
Ja mam najlepszy
Przysięgam.
No to po prostu super.
narkotyk. Ej, ja mam najlepszy narkotyk w Bielsku, techno, nie?
Cieszę się, ale już chyba ci się skończyły, mam wrażenie.
Nie.
Nie?
Cały czas y, telefon, nie, mam.
Jeszcze wszystkich nie zeżarłeś?
No, no, jakaś energia chyba od nas bije,
<laughs> No to super.
Nie, naprawdę.
taka po prostu. Pięknie tutaj jest. Jesteśmy dwie minuty, ale naprawdę bardzo ładnie.
No, powiem wam, że Bielsko, słuchajcie, tak w przeciągu ostatnich paru lat odżyło bardzo.
Tak?
I tak, wiesz, zadbali o to wszystko, ten rynek przede wszystkim, nie?
Mm.
No to tu się coś dzieje cały czas.
No.
Mhm.
No. Nosi nas wszędzie, wiesz?
Nosi, właśnie widzę, że nosi was niesamowicie.
No. Jeszcze musisz sobie jakiś portfel u mnie wybrać w samochodzie, bo to wiesz.
A ja mam dla ten. Wprawdzie oczy...
Nie mów, że, nie mów, że masz coś dla nas.
Wprawdzie e, dla Natalki.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję. Bibi, tak?
Jak to jest mieszkać w mieście Reksia?
E, świetnie, bajkowo.
<laughs> Bajkowo.
<laughs> Bajkowo. No jest w ogóle muzeum całe, studio filmów rysunkowych, zresztą niedaleko.
No wiem. A z czego, z czego Bielsko-Biała jest znana? Oprócz oczywiście wytwórni filmów rysunkowych.
E, I Bolka i Lolka.
Tak?
Tak, Reksio, Bolek, Lolek.
Tak. A tu nie produkowałeś jakiegoś auta przypadkiem kiedyś?
E, no oczywiście się produkowało, tak, takie malutkie.
Jakie?
Jakie malutkie?
Malucha?
No malucha.
To tu?
<laughs> No nie.
No tak. Wsiądziemy tutaj?
Tu to możemy siąść, tam masz gołębie.
To sobie ten.
Nie? Będziesz przy mamie? Tak? Tak, słuchajcie, na szybko kleiłam.
No pewnie.
Mam nadzieję, że nic tam, wiecie, nie ten.
Jeszcze świeży.
Jeszcze świeży.
Proszę.
No się słodko.
Jeszcze herbata, jest i cukierki, no.
O, piękny.
To jest.
To nie tylko dla niej jest prezent, dla mnie też.
Tylko zalać, słuchaj, trzeba.
Ale śliczny, to jest takie piękne.
O, jaki ładny. Pokaż.
Taki na lato.
Ale ślicznie jest zrobiony.
No.
Śliczny.
W życiu bym nie uwierzyła, że umiem robić takie rzeczy. No.
Jak to się zaczęło?
W zeszłym roku w czerwcu, jak skończyłam rok szkolny, poszłam sobie na warsztaty, gdzie tam pokazywali, jak taki kubek ulepić.
Aha.
No i on się spodobał, o dziwo. Wyszedł, no i tak zaczęłam, wiesz, tutoriale,
Mm.
Ale no naprawdę te malinki jak prawdziwe wyglądają.
YouTube, metodą prób i błędów, nie?
Coś, coś wybierzesz sobie. Trochę mamy tutaj Saigon.
Ja potrzebuję coś na karty, słuchaj.
Na karty. Na karty będzie najlepsze to, moim zdaniem.
Jezu, i czerwony.
Albo to, albo to.
Nie, to to. To, to, bo jest czerwony.
To.
No i
No,
No. Wiesz, jaka to jest
czerwony.
też bym...
porządna skóra?
Piękny.
Wkładaj już.
Tak. Już?
Mhm.
Dlatego wszystkie karty mam popękane i chipy mi nie działają.
Dzień dobry.
Dobry. My do ogródka.
Można robić albo z ziemniakiem gotowanym ciasto. I to jest chyba z
Mhm.
Mhm.
ziemniakiem gotowanym, węgierskie. A w Czechach też były bez ziemniaków.
Mhm.
Mm. Super sprawa.
Do zobaczenia.
Jedziemy jeszcze na wzgórze, które się nazywa Trzy Lipki, bo nam poleciła Ania w Bielsku-Białej, że trzeba zobaczyć to wzgórze.
Dlaczego to się nazywa Trzy Lipki? Bo stały tu wcześniej trzy lipy, ale w trzydziestym dziewiątym, tak, pierwszego września trzydziestego dziewiątego żołnierze polscy ścieli lipy dla dezorientacji niemieckiego lotnictwa.
I zamienili je na to? A, czyli zmyłę zrobili, ścieli trzy lipy i już nie wiadomo teraz.
Mm.
Niemcy zgłupieli. No i super, wszystko fajnie, piękny widok i jedziemy, jedziemy do nas na pole kempingowe. Jutro dzień półwolny, bo Natalka tylko popracuje i nie mamy żadnych większych ciśnień. Jutro dzień relaksu, a pojutrze gdzieś jedziemy, chociaż ma być brzydka pogoda, to będziemy szukać czegoś, co, co ma ładną pogodę, chociaż na samym południu jest brzydko. O, paralotnia leci. Jak zwykle zapomnieliśmy się pożegnać. Dzięki za dzisiaj i obejrzyjcie poprzednie filmy, które dodaliśmy właśnie tutaj. Bye!